Witam Was, Rafał Rozalski z R R Photo. Dzisiejszego dnia chciałbym przedstawić Wam taką naturalną edycję zdjęć w programie Luminar. Oj, wielu ludzi się z tego programu śmieje, że jest taki, że tworzy cuda, ale praktycznie wszystkie programy tworzą cuda, tylko kwestia umiejętności, które mamy my. Więc jeszcze przypomnę, kiedyś też tak samo się śmiano z Lightrooma, że takie potworki robi, a ja dzisiaj chciałem... Moment, chciałem coś Wam pokazać. Zobaczcie. Mój design, jedyna taka, nie ma drugiej. A dzisiaj naturalna edycja w programie Luminar cztery. Mam tu już zdjęcie otwarte, nad którym chciałbym popracować. Jak widzicie, bardziej jest niedoświetlone niż prześwietlone zazwyczaj. Ja staram się dobrze naświetlić moje niebo, a w cieniach wiem, że da się wyciągnąć. To ja wiem, bo pracując na moim aparacie już go po prostu poznałem, na ile mogę po prostu pliki forsować. A teraz przejdźmy, tu jest pierwsza Essential i po prostu tylko tą zakładką będę się poruszał. Przejdźmy do Lights, gdzie są, gdzie jest główny panel odnośnie edycji, gdzie tutaj mamy po prostu balans bieli, ekspozycję, kontrast, prześwietlenia, jasności i krzywą. Krzywa się wyświetla, kiedy wciśniemy Advanced Settings. I teraz tak, chciałbym troszeczkę rozjaśnić moje zdjęcie. Patrząc na histogram, jest całkiem nieźle zbity, tylko brakuje środka. Więc yy, patrząc tu, tu wszystko jest, gdzieś tam mamy małe prześwietlenia, niebieskiego jest dużo, ale to wszystko dopracujemy. Więc zaczynajmy. Od cieni chciałbym trochę przesunąć mój histogram w prawą stronę na razie i highlights przesunę w lewą, żeby przyciemnić troszeczkę te najjaśniejsze rzeczy. Teraz posługując się suwakiem Whites od najjaśniejszych partii w moim zdjęciu przesuwam w lewo, aby je przytłumić. Jak już sami widzicie, one już uciekają, ładnie wraca informacja na zdjęcie.
Na razie chciałbym to tak zostawić, jaki jest. I teraz tak, na razie ruszę sobie ekspozycją po całości, żeby dodać troszeczkę środka. Wiem, że znowu się prześwietla moje niebo, tutaj dochodzi niebieski, ale to w późniejszym etapie. I teraz tak, może dojdźmy do trzydzieści dwa, niech będzie Smart Contrast, no to Smart Contrast, ogólnie kontrast. Zróbmy osiem na razie. Popatrzmy. White spróbujmy może jeszcze przydusić. Shadows lekko. Highlights. I na razie zostawmy tak, jak jest. Zobaczmy jeszcze kontrast troszeczkę podbić. W porządku. Niech zostanie tak, jak jest w tej chwili. Krzywej na razie nie będę ruszał. Idę dalej. Mamy A I Enhance i tutaj mamy dwa suwaki. To jest tak zwany od inteligentnego suwaka, czyli będzie nam działał na całe zdjęcie, i mamy też jakby odnośnie, suwak odnośnie samego nieba. One są bardzo fajne i bardzo przydatne, jeżeli się, i bardzo fajne efekty dają, jeżeli się ich nie forsuje. Najpierw zobaczmy, jak wygląda maksymalnie, jaki on daje efekt. Jak widzimy, nasze, nasze zdjęcie nabrało wiele detalu również, ale soczystości na naszym zdjęciu, co nie do końca mi się podoba, bo jest po prostu przesadzone. Ja bym może poszedł gdzieś około trzydziestu. Zobaczmy na razie tak. Spróbujmy może trochę więcej. Chcę ocenić. Niech będzie na razie czterdzieści cztery. Możemy ocenić przed i po, jak to wygląda. I teraz Sky Enhancer, czyli odnośnie samego nieba. Ja pociągnę do samego końca. I teraz zobaczmy przed i po. Raz będzie przymulał komputer, ponieważ pracuje na zewnętrznym dysku. Ok, więc już mamy niebo i wiemy, jak to wygląda. Więc jak sami widzicie, suwak jest bardzo ważny, żeby go nie forsować. Przyciemniają ładnie niebo, ale nie możemy przesadzić z tym, bo również mamy bardzo dużo niebieskiego. Ok, niech to będzie szesnaście. I jeszcze chciałbym wrócić do góry, mianowicie może ocieplę trochę zdjęcie i może tak na osiemnaście tutaj z tintą.
I przejdźmy dalej. Tutaj mamy, z powrotem wróciliśmy do tych suwaków. Przejdźmy dalej, struktura. Zobaczmy, troszkę dajmy może z sześć na razie i tu podbijmy dwadzieścia jeden. Oczko niech będzie. Dajmy niech chwilę, niech pomyśli, niech przejdą informacje. Ok, przed i po. Wydaje mi się, że jest troszeczkę za dużo na razie. Zobaczmy, z dwanaście. I tak by mi się wydaje, że mogłoby zostać. Teraz mamy kolejną zakładkę, jest to od koloru. I teraz tak, w podstawowej wersji mamy tylko saturację, vibrance i usuwanie zafarbu. Jeżeli klikniemy Advanced, mamy tutaj poszczególne kolory, które możemy sobie zmieniać lub przyciemniać, rozjaśniać do woli. Idźmy u góry najpierw. Ja nie używam saturacji, vibrance, może tak około osiem, dziewięć. Remove color, color cost. Tego suwaka to zazwyczaj proponuję użyć raz maksymalnie. Zobaczcie, jaki efekt on osiąga i ewentualnie wtedy znowu możecie sobie wrócić i może minimalnie dodać, żeby tą różnicę jakoś zniwelować zafarbie, żeby sami widzi, żeby widzieliście, żeby, żebyście sami widzieli tak naprawdę, jak to wygląda. I teraz tak, na moim histogramie, jak widzę, dużo jest niebieskiego i takiego cyjanu i one głównie się tam prześwietlają, więc zaznaczam sobie cyjan na moim tutaj panelu. I teraz tak, hue tego nie będę ruszał, saturacji też nie będę, luminance to jest właśnie rozjaśnianie i przyciemnianie tego odcienia. I ja bym chciał go po prostu przyciemnić. Jak ja go przyciemnę, to jak sami widzicie, histogram przesuwa się wówczas w, od tego koloru, będzie się przesuwał w lewą stronę. Również mogę zmienić jego, jego barwę, czy też odcień. Jak sami widzicie, mogę troszeczkę dać na przykład, żeby go złamać, więcej troszeczkę czerwieni i przejdźmy jeszcze w niebieski kolor. Też jak zejdę z, po prostu z koloru, żeby go przyciemnić, to niebieski on się nam przyciemnia i wtedy histogram również te prześwietlenia nam przydusza. Ja pójdę gdzieś tak i jeszcze zobaczmy odnośnie kolorów, jak to wygląda. Tutaj tu przechodzi w cyjan, tu przechodzi bardziej w czerwony, więc też go złamię powiedzmy na plus dwa. Innych kolorów tutaj na razie bym nie ruszał. Kolejny tutaj panel to jest Black and White Conversion, czarno-biały, to nie będzie nas interesowało w tym zdjęciu. Details, wyciąganie detali. To zdjęcie jest w miarę naprawdę wyraźne i ostre. Można by było się pokusić o minimalne jakieś różnice.
żeby troszeczkę detalów wyciągnąć na naszych zdjęciach i bardzo fajnie to działa. Możecie zobaczyć przed i po. Advanced Settings. Jeżeli chcecie, możecie się dalej bawić, ale to, co teraz w chwili osiągnąłem, spokojnie to wystarcza. I jeszcze jest suwak od ostrości. Maksymalnie Wam pokażę, jak to wygląda i też polecam Wam zazwyczaj maksymalnie sprawdzić każdy suwak, do czego doprowadza i następnie sobie tak dopasować, żeby było dobrze. Ja tu pójdę gdzieś około piętnastu. Dalej nie będę forsował tego pliku. Denoise, czyli odszumianie. Tutaj nie mam czego odszumiać. Tu jest, to jest jakby skierowany panel do krajobrazu głównie. Tu mamy Dehaze, złotą godzinę, Golden Hour i Foliage Enhancer. I teraz tak, każdy z tych suwaków warto by było spróbować cokolwiek zrobić. I teraz tak, Dehaze. Zobaczmy, maksymalnie dodam, zobaczmy, co nam zrobi. Tak samo możecie robić w Luminarze, w Lightroomie czy w jakimś innym programie do edycji, sprawdzić, jak suwak działa, jaki ma efekt na nasze zdjęcie i następnie doprowadzić może tak, aby był w miarę smakowo odbiór dobry, żeby nie przesadzić właśnie z tym kolorem. Następnie użyj, użyjemy Golden Hour. Jak widzicie, bardzo podbija saturację, rozjaśnia, więc tutaj by trzeba było dosyć delikatnie. I następny foliage. Poczekajmy chwilę, żeby komputer volume nam podbija głównie zielone kolory. A ja bym na przykład chciał, żeby mi podbił, bardziej się skupił na żółtych odcieniach zielonych. I teraz foliage i idę na przykład jedenaście. Ok, przed i po. To jest tylko ten efekt, który dodałem. Wydaje mi się, że przejdziemy do koloru niebieski i ja bym zszedł z saturacji, bo niebo trochę tak dziwnie nabrało koloru. Niech tak będzie. Całkiem nieźle to wygląda. I następnie co tam zostało na samym dole? To tylko winieta. Teraz dopiero widzę, że kolor nam zszedł, więc wrócę do koloru, wrócę do niebieskiego. Faktycznie, że tu przesadziłem, bo dysk przymulił. Pójdźmy na minus dziesięć. Powinno być ok.
I tak mamy praktycznie już nasze zdjęcie gotowe. Żeby Wam pokazać efekt przed, jaki mieliśmy zdjęcia, efekt po. Całkiem nieźle i można wrobić w Luminarze zdjęcia naturalnie wyglądające.
I to tyle byłoby na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Naturalna edycja jest bardziej taka edycją, która się obroni. Są to zdjęcia, które bardziej się obronią, wyglądają naturalnie, tak jak widzieliśmy praktycznie. Dodawanie czegoś, bardziej swoich wizji do zdjęć nie zawsze może się przyjąć i to może stwarzać później problemy u odbiorców, a naturalne zdjęcia, jeżeli edytujemy, na pewno dłużej przetrwają i dłużej będą trwały w odbiorze lepiej niż w tej chwili te instagramowe wizje, które czasami widzimy, więc dlatego warto edytować zdjęcia też taką naturalną edycją lub też bliżej tej naturalnej edycji, pokazywać ludziom bardziej naturalne zdjęcia, a sami się przekonacie, że odbiorze one również bardzo dużo zyskają. Oczywiście na pewno troszeczkę trzeba gdzieś tego pomanewrować z, z tymi ustawieniami, ale zbytnio mocno tego nie forsować. Mam nadzieję, że dacie kciuk w górę, zasubskrybujecie ten kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście, i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!